Witajcie moi kochani. Dzisiaj porozmawiamy sobie, dlaczego, gdy przychodzi kryzys, niejednokrotnie zamiast usiąść, porozmawiać i ogarnąć sobie cały świat z kobietą, my po prostu niszczymy go, odchodzimy, rozwalamy sobie życie, potem wchodzimy w żałobę i płacz, jęk, stękanie i ból. Jeżeli myślisz o dotacji z Urzędu Pracy, rozpoczynasz własną działalność gospodarczą, otwierasz firmę albo na stworzenie nowego miejsca pracy, polecam Eurodotacje Plus. Organizują cały wniosek za klienta, pilnują wymogów PUP i po prostu ułatwiają sprawę. Z dopiskiem Sztanga i Sztaluga dostajecie 10% rabatu. Ale od początku. Moi drodzy, na czym polega związek? Związek to jest złączenie się dwóch osób w celu pomnożenia ich całego dobrostanu. Ty jako Adam masz pewne zasoby i możliwości i jest Ewa, ma pewne możliwości, tak, i pewne zasoby. I my razem się łączymy, aby wspomagać siebie w rozbudowywaniu tych dóbr. Proste i logiczne. Posłuchajcie, moi drodzy, mamy już ponad 30-35 lat, to nie jest kanał dla dzieci i młodzieży, bo to nie jest ta droga, tak? Jeżeli oczywiście są, to ja bardzo was młodzieży witam, ale ostrzegam, to jest bardzo ciężki temat i może wam to łeb zryć. Już nieraz mam komentarze, że ja jestem tam w Red Pillu, ale ja nie rozumiem, co ty chłopie mówisz. Tak, to nie jest film dla młodzieży i dla chłopaków młodych, którzy wchodzą w nowe życie. To nie jest ten kanał. To jest kanał dla ludzi, którzy są złamani, rozwaleni, poharatani, po związkach, po zniszczonych światach i trochę inaczej już podchodzą do życia niż z romantyczną, otwartą głową i sercem na ręku dla Grażynki. Jedziemy. I jeżeli my się razem łączymy w związku, w jakimś takim układzie, tak? Do tego dochodzi seks, do tego dochodzą razem mieszkanie, do tego dochodzą dzieci, zakładamy rodzinę, albo jesteśmy w parze, tak? Albo jesteśmy w relacji, jak to się teraz mówi, żeby tylko nie mówić, że my jesteśmy parą zakochanych ludzi i miłość nas łączy. Nie, relacji teraz. Już nie ma związku, bo relacje łatwo zniszczyć i zlikwidować, no ale miłosny związek romantyczny to już tak ciężko złamać komuś serce, prawda? No to niektórzy, wiemy kto, tak? Wymyślają relacje. Jesteśmy w relacji.
I moi drodzy, relacja polega na wsparciu jednego człowieka drugiemu. Jeżeli ty masz określoną jako mężczyzna swoją drogę życia, wiesz mniej więcej, gdzie się poruszać, w którą stronę idziesz, jakie masz plany, założenia i co chcesz osiągnąć, to tak w cudzysłowie podpisujesz werbalny, tak, kontrakt z drugą osobą, że ty to dowieziesz. A druga osoba jest ci po to, żeby ci pomagała, cię wspierała. Czyli kobieta ma cię wspierać w twoich dążeniach do wielkości. Ona też ma swoje marzenia i jeżeli te marzenia i dążenia pokrywają się z twoimi, idealnie się układacie i zaczynacie iść. I na początku, jak świeci wam różowe słońce w oczy, okularki wam pięknie patrzą na świat, a wy jesteście zakochańcy, to się praktycznie nie kłócicie i wszystkie rzeczy, wszystkie problemy, wszystkie jakieś takie złe nawyki, które ci przeszkadzają w partnerze, tak zwane czerwone flagi, które one mają, one po prostu są przez was ignorowane, jakoś to będzie fajnie, przecież miłość nas połączy. To jest w 100% zrozumiałe, ale przychodzi, pamiętajcie, że my mamy, moi drodzy, naleciałości z przeszłości. Mamy świat, który nas wychował. Mamy swoje zasady, ideały. Jeżeli te różowe okulary po roku, po pół, zależy jak to tam sobie ustalimy, ile ten okres taki zakochania trwa, one spadają. Zaczynamy patrzeć na partnera jako na człowieka, a nie wyidealizowany posąg wspaniałości, który my kochamy. No i się zaczynają problemy, bo my na przykład rano wstajemy o 6, a nasz partner śpi do 9. I jak ty wstajesz, zaczynasz buszować po domu, to jego budzisz i on jest wściekły. Wcześniej nie przeszkadzało, bo był zakochany, a teraz jest coraz gorzej. Bo my, proszę państwa, bierzemy sobie na przykład... Mamy tak, że raz w miesiącu wychodzimy sobie na imprezę z kumplem, ze znajomymi swoimi, tak? Bo nie, na przykład nie mamy ochoty, no, mamy ochotę mieć coś swojego, tak? I moi przyjaciele i kumple to są moi, a nie twoi, kochana, i ty sobie znajdź swoich kumpli, koleżanki, a ja będę ze swoimi kolegami się spotykał. No ale kobiecie może to zacząć delikatnie przeszkadzać, no bo wiemy, przecież wystarczy, żeby trochę inaczej spojrzała na życie jak my, a w domu było tak, że ojciec jak z kolesiami wychodził, to pił i były problemy. I nieważne będzie, czy ty pijesz, czy nie i co się dzieje, ale ty z kolegami wychodzisz. I już się zaczynają zgrzyty.
I z tego się tworzą problemy. Z tego, że na samym początku zakochani, zauroczeni, 3 centymetry nad poziomem chodnika biegnący do swojego ukochanego, nie patrzymy na niego takiego, jaki on jest, taki jak on ma charakter, jak się zachowuje. A że popił, a dobra, a że kreseczkę walnął, no niby ja nie lubię, ale dobra, niech to będzie. No niby, że to, że... A w ogóle on jest apodyktyczny, ja takiego lubię, ja to taki fajny, ale ty nie lubisz na stałe, bo u ciebie w domu to matka rządziła. I ojciec był grzeczny, ale ty patrząc na początku na zasadzie kontrastu, tak, tego co nigdy nie miałaś, zobaczyłaś, koleżanko, że on jest taki kurde kozak jak twoja mama. Tylko że potem w dalszym życiu to ty zaczniesz być takim kozakiem, bo się nauczyłaś przez lata obserwacji, jak trzeba do faceta podchodzić. Mamusia jechała z tatą, ty też będziesz. A jak? A on nie da się. Macie zgrzyt i to konkretny, co rozpieprzy wam potem w życie. Bo jedno z was będzie musiało się urobić, a jak ty masz takie zasady, jak mama ci wpajała, że wolisz zdechnąć niż facetowi przyznać rację, no to nieraz tak uspokoisz się na początku, bo jesteś zakochana, chcesz się wyrwać z domu, chcesz pokazać przyjaciółkom i rodzinie, że ty już masz męża, że jest wspaniale, tak? A potem przyjdzie piekło na ziemi, kiedy ty będziesz chciała, jak twoja mama, zgodnie z twoimi naukami, stwierdzić, że ty teraz rządzisz, a facet powie, jak ty? Cisza, siedź i bądź grzeczna. No i co wtedy zrobicie? O co tu chodzi? Widzicie? I to są problemy, które my, moi drodzy, napotkamy w naszych związkach. A jak mamy kobietę uszkodzoną, która udaje love bombing, sex bombing, jest wszystko wspaniałe, a potem się zaczyna. No ja bym chciała, ale wiesz co, ja mam tak, że jak ja z tobą się kocham, to ja trzymam sikunię, trzymam, bo ja się boję zesikać. Mówię, to sikaj. Nie, ja się wstydzę. Mówię, to zamknij się. A jak ty powiesz, no dobra, to nie, no już nie masz seksu. Jak masz na początku wszystko, czym chata bogata, potem nie, tego nie, tego nie, a tego nie, tylko czeka na jakąś możliwość, żeby ci znowuż coś odciąć. Jeżeli tego szybko nie wyłapiesz i nie zdusisz, tak, no to po miesiącu, dwóch, trzech już masz w domu, gehenna ci się zaczyna robić. I taka para zaczyna wchodzić w konflikt z sobą, budując, bo musi wypracować pewne zasady, których ma się trzymać w życiu i iść. Miłość miłością, ale zasady muszą być, pamiętajcie. Z tego się biorą problemy, że my się nie dogadujemy na początku. Normalnie trzeba sobie usiąść i wypisać pewne rzeczy, które mają obowiązywać w twoim domu. Ja wstaję o 6:00.
A ja o 9:00. To są minusy. Ja lubię punk rocka i techno. Ja lubię punk rocka i metal. Dobra, plus. Bo się dogadacie. Ja lubię wyjeżdżać raz na rok nad morze albo w góry. Ja lubię wyjeżdżać na wycieczki. Plus. Ja lubię z kolegami się spotykać. Ja nienawidzę, jak ty wychodzisz z domu, bo ja się boję, że coś ci się dzieje. Do przerobienia. Wystarczy wytłumaczyć. Koleżanka mówi, ja mam koleżanki, z którymi wyjeżdżam w góry i nie ma mnie 3 dni. <laughs> Witajcie w piekle. Wiecie, o co chodzi. Więc jeżeli tego nie zrobimy, zaczynają być problemy. Na początku te problemy, kiedy nam jeszcze zależy na drugiej osobie, on jest tajemnicą, on coś jeszcze ma, jeszcze chcemy się nabawić, napaść ciała. Jeżeli jest na przykład dobra w łóżku albo coś, no to my ją kochamy, my chcemy jak najlepiej, my się bardzo staramy, my chcemy mieć tą kobietę i cieszyć się z tego, że ona jest w naszych rękach. I z drugiej strony jest to samo. Tylko że coraz częściej zaczynamy widzieć, że to już nie jest do końca taka piękna, wspaniała księżniczka. Że tam coś od czasu do czasu, ale tak, siadamy, od czasu do czasu gadamy ze sobą, albo milczymy, albo najgorsze, co facet może zrobić, to machnąć ręką, niech księżniczka robi tam, dobra, będzie spokój. Nie będzie spokoju. Każde twoje machnięcie ręką na taki problem jest gwoździem do trumny. Zrozum to. Jeszcze raz. Każde wasze, moje drodzy panowie, każde nasze machnięcie ręką na jakieś nieścisłości, które ci się nie podobają w związku, jest gwoździem do twojej trumny. Wszystkie problemy małe, które teraz machacie ręką, bo będzie dobrze, za parę lat wywalą wam się tak na łeb, że wy sobie z tym rady nie dacie. Ponieważ jak już czujecie u partnerki, że coś jest źle i nie jest to skorygowane, to znaczy, że to jest wbrew twoim zasadom życiowym. Wbrew twoim ideałom i wbrew regułom, którymi ty, mój drogi przyjacielu, kierujesz się w życiu. I potem to będzie tak ciebie bulwersowało, denerwowało i ci wbijało szpilę, że ty po prostu będziesz wybuchał, jak już przestanie ci się chcieć, to będzie powód do tego, żeby wszczynać awantury dantejskie. I to jest pierwszy, moi drodzy, powód, dlaczego my niszczymy własne związki zamiast je odbudowywać. Ponieważ przy tym, jak żeśmy na początku machnęli ręką na pewne rzeczy, które no nie godzimy się, ale dlatego, że ona jest i my ją kochamy i będzie w cudzysłowie dobrze, jeżeli my w ten sposób, moi drodzy, podeszliśmy do tematu i nie rozmawialiśmy z partnerką o tym, nie rozmawialiśmy, nie ogarnęliśmy ją, nie poszła na kompromis i zmieniła swojego nawyku. Z drugiej strony jest tak samo, ona też przychodzi. Tomek, ale mi się nie podoba, że ty jak ściągasz kreskę, to ściągasz pół metra, a ja bym chciała, żebyś ściągał 30 centymetrów, tak? Jeżeli chodzi o proszek do prania i odmierzyć, ile do pralki wchodzi. Na przykład.
Oczywiście. I jeżeli my to zbagatelizujemy i machniemy ręką, to po jakimś czasie, po roku, dwóch, trzech, kiedy nam już ta kobieta zaczyna powszednieć, bo największym zabójcą związków jest powszechność i stagnacja. No i przychodzi ta dziewczyna i taka sama, i już wiesz, jak się w łóżku układa, i wiesz, co od niej możesz uzyskać. No już nie ma tak za dużo do porozmawiania, bo słuchajcie, bo na przykład ty masz wyższe wykształcenie, jesteś inteligentny, a ona jest na przykład po zawodówce. Chociaż powtarzam jeszcze jedną rzecz, wykształcenie. Panowie, jeżeli my mamy wyższe wykształcenie, ale nie mamy dziewczyn, partnerek, siedzimy sami, podchodzimy do tych inteligentniejszych w swoim środowisku, w swoim gronie i jesteśmy niewidzialni dla nich, bo też tak się często zdarza, to nie miejmy żadnego problemu z tym, żeby się zabawić z typsiarami, z fryzjerkami, z paniami, którzy w Biedronce pracują, w jakimiś butikach, jakiejś w galerii. Te dziewczyny, które ci... Nie patrz za bardzo, chłopie, wtedy na te wykształcenie. Ale wiem z własnego doświadczenia, że jednak jeżeli chodzi o spokojniejsze życie i takie w miarę w równowadze i harmonii, to jeżeli my jesteśmy w miarę równo, tak, to jest to dobre, bo po prostu mamy wspólnych więcej tematów do obgadania. Bo jak chcesz mieć wyposażenie domowe w postaci siedzącej w telefonie mało gościówy po podstawówce, która cieszy się, że Malik Montana wydał kolejną swagatą płytę, no to stary ty o fizyce kwantowej. <laughs> To sobie kup lepiej lalkę, kurde, albo sobie weź tą pracownicę budżetówki, <laughs> niech przychodzi, kurde, do ciebie od czasu do czasu. Lepiej na tym wyjdziesz, no bo to nie ma nieraz do rozmowy, no. Nie ma, nie da się, nie da się, moi drodzy, dogadać, to przyjdzie potem taki moment, że się tak rozjedziecie, że ty wylądujesz w swoim środowisku poogarnianych ludzi, gdzie na poziomie możesz sobie porozmawiać, a ona tam będzie siedziała jak ta bida i w ogóle słowa się nie odzywała, bo to przecież, kurde, nie ma o niczym zielonego pojęcia. A ty nie pójdziesz do ich koleżanek, bo jak usłyszysz, o czym one rozmawiają, to ci się zemdli cię i tak stwierdzisz, co ty robisz z tym człowiekiem. Jednak to wykształcenie to nie na zasadzie negacji, tylko na zasadzie dogadania się i po prostu jakiejś normalniejszej rozmowy na poziomie. Tak uważam. Teraz już to widzę. Wcześniej mówiłem, że w 100% nie ma to możliwości, ale widzę też poprzez jeszcze życie, takie moje doświadczenie, że te kobiety bardziej ogarnięte po studiach, bardziej, które mają w głowie poukładane, mniej się dają i wolniej się dają namówić przez psycholożki i koleżaneczki, Żeby niszczyć związki, bo one kalkulują, co im się bardziej opłaca. Jeżeli jeszcze te zyski są większe, a już wszyscy gadają odejdź, bo tak może być, tak? To ona potrafi ich odstawić i jeszcze z tobą zbudować. Potrafi sobie rozmawiać, potrafi kompromisy budować, potrafi dyskutować i porządnie się kłócić. A kłócisz się z dziewuchą po podstawówce, która mówi nie, bo nie. Albo mówisz, a dlaczego? Bo tak. A ja pytam się, dlaczego tak robisz? Ty wiesz. No to nie jest rozmowa. To nie jest żadna rozmowa, żadne rozwiązywanie układu. Albo ty jej mówisz, słuchaj, zrobiłeś to nie, bo to jego wina. A mówię, ale zobacz, to ty zrobiłeś, nie, bo to jego wina. A jak już udowodnisz, to mówi, tak, to moja wina, no długo jeszcze mam słuchać? A może byśmy zrobili to czy tamto? A już za ostatnim razem to cię łapie, chodź, no chodź, dobra, nie gadaj, chodź. To nie jest rozwiązywanie problemów, tylko oddalanie problemu na trochę dalszy czas, żeby to samo się zrobiło. Nie zrobi się samo. To jest pierwszy punkt. Dlaczego my przestajemy. My nie próbujemy konfliktów załagadzać, tylko my konflikty doprowadzamy do takiego momentu, że trzeba się rozejść. Niezgodność charakterów, niezgodność, tak, poziom inteligencji, poziom jakiejś szkoły nawet. Dlaczego kobiety tak cisną, żeby faceci mieli wyższe wykształcenie, jak one mają? Bo się nie da dogadać. One to wiedzą. One właśnie tutaj wiedzą szybciej od nas, moi drodzy. Sorry, taka jest ciężka prawda. Dlatego jak ona ma wyższe, to chce chłopaka z wyższym wykształceniem. Żeby nie dlatego, żeby się popisać. Bo możesz nic nie mówić, albo możesz okłamać, że masz wyższe wykształcenie. Ale no, przepraszam, nie? Chłop, który ma zawodówkę, może być 100 razy inteligentniejszy życiowo i ogarniętniejszy, tak? Ale jednak studia i wyższe wykształcenie pozwalają wam, czy tam średnie, z różnymi warstwami społecznymi i różnej warstwy inteligencji ludźmi rozmawiać i dogadywać się. I jak my chłopaki lubimy motory, piłkę nożną, mordowanie się na PlayStation, no to ona na przykład jest panią doktor. I ona rozmawia o wybebeszaniu ludzi i robieniu im tam, no to nie dogadasz się. I z drugą stronę jest to samo, panowie. Trochę ich teraz tutaj będę bronił, nie tylko jazda na huzia na juzia. Rozumiecie, o co chodzi? Dlatego warto mieć na przykład, jak masz studia, to po ogólniaku ze średnim wykształceniem już się dogadasz spokojnie. O dwa szczeble to już będzie ciężko, a trzy to już jest w ogóle masakra. To już musisz mieć niewolnicę. Jak masz po podstawówce, masz wyższe wykształcenie, to ona ma słuchać i robić, co ty każesz, no ale to masz wtedy w domu służącą zamiast partnerkę. Chociaż to nie jest takie złe. <laughs> No i wracając do tematu. Słuchajcie, moi drodzy. Kiedy już Za pierwszym razem wychodzą te nasze awantury, zaczynamy się kłócić. To znaczy, że my zaczynamy budować swoje miejsce w związku. Kto co do kogo, jaka jest zależność, kto ma prowadzić, kto ma rządzić, kto ma wydawać polecenia, rozumiecie? I jeżeli nam się chce, jesteśmy ogarnięci, inteligentni, to siadamy i jak zaczyna się ta kłótnia i takie rzeczy, to my wtedy siadamy i poprzez emocjonalny, tak, burzę potrafimy dojść do pewnych porozumień i zmienić pewne reguły gry. Ale jeżeli 1000 razy powtarzamy drugiej osobie o tym, a ona to ignoruje, jeżeli my rozmawiamy setki razy na pewien temat, ten, który nas boli, nurtuje, a ona mówi, bo nie. Jeżeli my 200 razy widzimy, że pukamy w te drzwi zamknięte głową w mur, a tam cisza, no to nie chce nam się już kolejny raz podczas kryzysu, kłótni gadać. I wtedy się zamykamy i zaczynamy zdążać do wyjścia. Ona widzi, partner widzi, że my przestajemy mieć ochotę na awantury, tak? I też się zaczyna zamykać i zaczyna się potężny kryzys, który dąży do ostateczności. Ponieważ uważam na 100%, jeżeli wszystkie dyplomatyczne, tak, możliwości pogodzenia się i wypracowania nowych zasad po latach, bo też za chwilę będzie drugi punkt, tak, umrą, nie da się ich ogarnąć, to lepiej odejść niż się męczyć. Wiem, że to jest tragedia na początku, a potem człowiek oddycha piersią. Ile razy mamy listy i chłopaki mówią, że byli zmasakrowani w związkach, po roku, po dwóch doszli do siebie. Tu macie chłopa przed wami stoi, który po 2 latach jest najszczęśliwszym na świecie, bo odpoczywa, jest w końcu najlepiej na świecie, a 25 lat w związkach, umęczony, ledwo żywy, z nadwagą prawie 30, z lustrzycą, bo tam już nic nie widział. Chłop chodził i nie wiedział, co z sobą począć. Tak, moi drodzy. Drugą rzeczą, dlaczego my rozwalamy te związki zamiast się ogarniać, to jest to, że się po prostu znudziliśmy. Niestety, powiedzmy sobie to wprost, patrząc na kobietę i na mężczyznę, chodząc z nim, patrząc na nią, tak, w tym świecie, gdzie seksualność jest na tacy podana, w tym świecie, gdzie idziesz na dyskotekę i wystarczy wyglądać trochę lepiej i od razu jest uśmiech na twarzy dziewcząt, tak? W tym świecie, gdzie stary 51-letni kurwa chłop może sobie spokojnie 20 lat młodszą dziewczynę sprowadzić i to uważane jest za najfajniejsze, co może być, i to jest sigma.
Nudzi nam się. Zaczynają wchodzić te same powtarzalne nawyki, te same powtarzalne rzeczy. Przychodzimy do domu i mamy kobietę, na którą już powoli nie możemy patrzeć. Związki trwają nie tak długo, po 10 latach, na przykład 15, to w miarę długi jest związek. No to człowieku, 15 lat albo 10 jeść tą samą zupę, można się przyzwyczaić, ale czy trzeba się męczyć? I kobiety na to patrzą. Kobiety to widzą i ten Andrzej, który był kiedyś fajny i super, pełen tajemnic, teraz jest chlebem powszechnym. Sól, łzy i cebula. Tak, moi drodzy, i my to samo. Wchodzisz do domu, patrzysz, a tam masz śliwkę robaczywą. I prowokujemy. I prowokujemy. Partner widzi, że coś się zaczyna dziać, emocjonalnie oddaje, zaczyna być konflikt, a my zamiast usiąść, porozmawiać i wytłumaczyć, jak jest, bo ciężko powiedzieć drugiej osobie, przeżyłem z tobą 7, 5 lat, już nie mogę na ciebie patrzeć, odchodzę. O, panowie, kto to zrobi, to jest kozak. Kto to zrobi, to jest bohater. Usiądź z dziewczyną po 10 latach, z żoną, jak masz dziecko, na przykład 7-letnie. Spójrz na nią i powiedz jej tak. Moja kochana, kocham cię, ale nie mogę już na ciebie patrzeć. Jesteś powszechna, zaniedbałaś się. Nie jesteś tą kobietą, którą już byłaś. Nawet jak zmieniamy się podczas naszej drogi życia, to ty się nie zmieniłaś. Jesteś gdzieś daleko, gdzie indziej. Ja rozmawiam z Bogiem, a ty bawisz się na karuzeli z lalkami Barbie. Taka jest nasza przepaść. Kocham cię, ale nie będę z tobą, bo czuję się z tobą nieszczęśliwy. Proszę bardzo. Challenge. Wszyscy, którzy w ten sposób widzą swoich partnerów, proszę im powiedzieć tak, w oczy. Jeżeli ich kochacie, to ich odpuśćcie im. Bo jeżeli on przeżyje wielki szok, zmasakrujesz mu łeb na początku, a potem się otrząśnie, ogarnie, okres żałoby przejdzie, rozstaniecie się i za rok, dwa będzie najszczęśliwszą osobą na świecie, bo zobaczy, jak bardzo się z tobą męczyła, a teraz dostanie nowego Czarka albo Agnieszkę i będzie się bawić, kurde, nowym światem, tak jak i ty, bez kłótni, bez wrzasku. To jest poziom hard i level full w tym, jak możemy się rozstać. Tylko weźcie to powiedzcie, a lepiej, prościej, nakrzyczeć, nawrzeszczeć, znienawidzić się i do końca życia warczeć na siebie jak psy. To jest proste, tak? To wtedy emocje i jedziemy naprzód i rozwalamy świat.
To jest drugie rzecz. Po prostu się lenimy. Po prostu to wszystko, co my przechodzimy, już nie jest takie fajne. Już nie ma tej wspaniałej, pięknej dziewczyny. Przychodzą kłótnie, nie chce nam się nic z tym człowiekiem, na którego patrzeć nie możemy, już odbudowywać. Bo po co? To jest tylko zawali droga, która w domu siedzi i ten dzieciak wyrzut sumienia tu lata i mówisz sobie, ja, przecież ja już nie mogę. Ileż można, rok, 2, 3, 10 lat z nią jestem. A ile razy się ludzie przejęzyczyli? Bym 25 lat temu cię odpalił, to bym teraz z więzienia wyszedł. No i to jest tragedia. Po prostu jest tysiące małżeństw, które są ze sobą, dlatego że są. Bo dziecko, bo kredyt, bo nie ma co robić, bo nudno. I to jest piekło na ziemi. Jestem 100-procentowym orędownikiem tego, że jeżeli widzicie, że już jest źle, że już zaczyna to wszystko się kisić, że jak już jest porozwalane, to nie kłócić się i eskalować problemy, żeby się znienawidzić. Bo ja za pierwszym razem tak zrobiłem. Bardzo źle. Trzeba było usiąść, dogadać się, bo to się dało. Ona czekała, żebym się z nią dogadał. A ja poszedłem na wojnę. Błąd popełniłem. Zrobiła to, co zrobiła, ja biorę na klatę swoje problemy. Ale za drugim razem do dzisiaj sobie elegancko. Tam mamy jakiś kontakt, nie ma najmniejszego problemu i gadamy. Tak, moi drodzy, to jest druga rzecz. Dlatego my cały czas, stojąc i patrząc na ten związek, musimy równomiernie rozwijając się, zapraszać do siebie swojego partnera. Bo jeżeli my na początku lubiliśmy punk rocka, kolor czerwony i czarny, łańcuchy, ale potem w wieku 28-30 lat coś nam się zmienia, odrzucamy to wszystko, golimy głowę albo sobie zapuszczamy fryzurę, idziemy na siłownię i stajemy się kimś innym, bo przychodzi czas zmian, czas popiołu na mężczyznę i nie powiemy temu kobiecie, ani rodzinie, ani każdemu, no to może być tak, co, kochankę sobie znalazłeś? I już są problemy. I już jest dym, który macie po prostu przesrane. Rozumiecie? Jeżeli idziecie w związkach, to idziecie razem, bo związek to jest związek, nie relacja. Relacje to są sportowe. W związku partnerskim idziecie jako partnerzy razem. Tak? Musicie ze sobą rozmawiać. Trzecią rzeczą, która rozwala te związki, która już także jest problem, a już nie chce ci się rozwiązywać, jest to, że ty masz po prostu kochankę, człowieku, albo już patrzysz na inny związek. No wprost.
To ja nie mówię, że to jest tak cały czas, ale nieraz jest tak, że ty masz już kochankę, ona ma kochanka, to się wypaliło. Łazicie tam, wasze serduszko jest już u innej, wasze serduszko jest już u innego, ten fajny, ten Marek fajny, kurde, z tej pracy elegancki, tak? Jest wiele kobiet, które tuż przed rozwodami, rozpadami to są zdrady i to takie grube, tak? Już nie mieszkacie ze sobą, to po co się starać? Jak można to wszystko już nie starać się, eskalować, niech się wypali, niech zniszczy się. Brak rozmowy, brak usiądzie do stołu, pogadamy. Brak rozmów na tematy poważne. Po prostu już nam się nie chce. I co ja wam będę kłamał? Normalna rzecz. Tysiące razy to się przechodziło. Jak się nie chce, to się nie rozmawia. Jak się chce, to się siada i problemy ogarnia. To są trzy najwięcej zniszczące nam sprawy w związkach. Nie ma nic, znaczy jest bardzo dużo innych rzeczy, ale nie ma co. Najważniejsze, schemat, tak? W związku liczy się do trzech, <laughs> tak? Trzy najważniejsze filary, które powodują, że rozpada nam się związek. Mija czas, tak? Nie dogadujemy się, mamy innych ludzi. Wszystko. Nic innego tutaj nie ma. Nie stworzyliśmy reguł na początku, którymi mamy się poruszać i żeby każdy te zasady pamiętał i nie wchodził drugiemu na głowę. Wszystko. Nie ma tu nic innego. Zapraszam wieczorami od 18 na mojego live'a, gdzie jestem malarzem, artystą i sobie robimy jaja i tam nie jest pan nauczyciel, tylko jest fajna zabawa. Zapraszam na konsultacje. Do następnego.